Dobra, nacisnąłem pstryczek elektryczek, mam nadzieję, że tutaj wszystko działa, bo używam takiego strasznie dziwnego programu do nagrywania, mam nadzieję, że go ogarnę i wszystko tu będzie ok. Dobra, witajcie. Pierwsze mini losowanie nagrody. I teraz tak, pierwsza rzecz. Postanowiłem tutaj, że nie będę z tej kolekcji klasyki wybielał dla was jakichś gier, prawda? Tylko zrobię tak, że zwycięzca, prawda, dzisiejszego konkursu sam będzie sobie mógł ową grę wybrać, powiedzieć mi która, prawda, a ja <clears throat> mu tą grę jak najszybciej dostarczę. Jesteśmy tutaj na stronie kolekcji klasyki, pierwsza Liga Gier, tak to nazywają. Ja wam tutaj dam link pod tym filmikiem do tej strony i z tej strony zwycięzca dzisiejszego mini konkursu będzie sobie mógł wybrać jedną grę, którą ja mu dostarczę. Jak widać, gier tutaj jest całkiem sporo, więc jest w czym wybierać. Dla każdego coś dobrego. Wiecie, jak to jest. Jak ja bym sobie, kurczę, wybrał tutaj jedną albo dwie gry i dałbym ją na konkurs, no to istnieje spore prawdopodobieństwo, że ktoś z was, akurat osoba, która wygra, prawda, będzie tą grę miała, albo kompletnie nie będzie w jej guście. Inaczej jest, prawda, jak zwycięzca jedną z tych gier sobie tutaj wybierze sam. Jest w czym wybierać. Tutaj generalnie ta kolekcja klasyki pomarańczowa reprezentuje niemal każdy jeden gatunek gier. Co my tutaj mamy? Mamy na przykład Test Drive Unlimited 2, jest Mafia 2 z dodatkami DLC, Street Fighter jakieś 4, nie wiem w ogóle, co to jest, nie grałem. Jest Alan Wake, złota edycja, czyli z dodatkiem American Nightmare. Jest Batman, jest ogólnie tutaj w czym wybierać. Deus Ex Human Revolution też jest złota edycja, czyli z dodatkami DLC. Borderlands 1, też jakaś edycja z dodatkami DLC, z tego co sobie tam czytałem. Cywilizacja 5, IŁ, o, pamiętam IŁa 1946, ponieważ przez 20 minut w ogóle nie potrafiłem wystartować tym samolotem, jak w tę grę grałem. Jest Mortal Kombat, jest King's Bounty z jakimś dodatkiem, albo sam dodatek, tego nie wiem, warto się temu przyglądnąć. Jest Metro, bardzo fajna gra, Twierdza, kolekcja HD, Twierdza jest super, kurczę, sporo w nią grałem. Sleeping Dogs, o Risen 2 to akurat bym pominął, bo to za dobra gierka nie jest. Torchlight dwójeczka, no jest tutaj ogólnie w czym wybierać, bo widzę, że tutaj o Tomb Raider najnowszy, to jest Alan Wake, ale tego nie warto kupować, ponieważ to jest jakby starsza wersja tej kolekcji, ta tam na górze, która była, prawda, wzbogacona jest dodatkowo o ten dodatek American Nightmare. Tak samo tutaj jest Risen 1, Fear trójka, co kto lubi, Stalker jest Zew Prypeci, bardzo fajna gra. Grałem, polecam, fajnie się gra. Prince of Persia, tutaj jakiś symulator lotów, jakieś strategie, Resident Evil 5, tutaj kolejna odmiana Prince of Persia, tutaj King's Bounty, jakaś starsza część, Sacred 2, jeszcze jedno King's Bounty, także sporo tych gier tutaj jest. UFO, cała trylogia, No i dobra, to już są stare gierki Resident Evil 4, Shitmaster, Far Cry. Dobra, miesza z tym. Będziecie sobie wybierać, sami sobie wybierzecie, jak wygracie, co wam tam będzie odpowiadało, o co sobie wzbogacić waszą kolekcję, a my powoli przechodzimy do losowania. Przypominam tylko, że jeśli ktoś nie ogarnia, o co chodzi w tych konkursach, to odeślę go do <clears throat> 15. edycji naszego konkursu, to znaczy do filmiku, który tą 15. edycję rozpoczynał. Tam generalnie wszystko jest wyjaśnione, więc jak nie wiecie, o co chodzi, to też pod tym filmikiem będziecie mieć linka, klikajcie tam, wszystkiego się dowiecie. Trzymajcie się, przechodzimy do losowania. No i jesteśmy już przy losowaniu. Tutaj mamy prosty programik, którego do losowania będę używał. Po pierwsze jest darmowy, po drugie jest fajny i przejrzysty, po trzecie jest bardzo łatwy w obsłudze. Używałem go poprzednim razem, będę go używał i tym razem, i pewnie przy każdej innej okazji. Dobra. Zasady już ogólnie znacie. Tak jak wcześniej wspominałem, każdy z Was, który odpowiadał na pytanie, prawda, pod jakimś tam filmikiem, który był objęty konkursem, za odpowiedź, za sensowną odpowiedź oczywiście, dostawał los, prawda? I tutaj tak, każdy, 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 na pewno nikogo nie pominąłem, bo sprawdzałem to dwa razy, każdy, który brał udział w konkursie i odpowiadał na pytania, dostał tutaj los. Jak widzicie, na przykład na podstawie logarytma tutaj każdy ma przypisane jakieś numerki. To jest sprawa techniczna, ogólnie te numerki odpowiadają filmikom, prawda, pod którymi wrzucałem pytania. To tak dla mnie po prostu, żebym się nie pogubił. No ale tak jak widzicie, prawda, na przykład Peter Storm tutaj odpowiadał, na wszystkich filmikach odpowiadał, widzę, bo ma wszystkie losy. Także gratulacje. Jego prawdopodobieństwo, że wygra, jest całkowicie spore. W ogóle jest spore prawdopodobieństwo, że ktokolwiek z Was wygra. Bo nie ma Was na szczęście. Na szczęście dla mnie tak dużo, mam mniej roboty z tym, bo wierzcie mi, kurczę, pilnować tego, spisywać te losy, to nie jest taka prosta sprawa. Dobra, przechodzimy do losowania, bo nie ma co zwlekać. Zwycięzcą dzisiejszego mini konkursu został kolega Cyk Das Have. Kimkolwiek jesteś, spodziewam się, że to jest <laughs> nick napisany całkowicie z przypadku, ale gratuluję. Bardzo proszę o kontakt, bardzo proszę, żebyś sobie wszedł na stronę, do której link jest tam na dole w opisie pod tym filmikiem. Wybrał sobie jedną z gier z pomarańczowej ekstra klasyki, a ja Ci ją jak najszybciej prześlę. Dzięki wszystkim za uwagę i zapraszam do kolejnego mini losowania. Ono się odbędzie, może się uda już w przyszłym tygodniu, następne mini losowanie. Oczywiście losy nikomu nie przepadają. Będę je tutaj dokładał systematycznie, zwiększając wasze prawdopodobieństwo wygrania, a za 3 tygodnie losowanie głównej nagrody, czyli gry Dying Light. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.